Serdecznie w kolejnym odcinku z Train Pro USA. I dzisiaj sobie zrobimy całą misję. Tak, dzisiaj sobie zrobię całą jedną misję, no i to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Ten odcinek będzie trwał jakieś 20-15 minut, myślę, bo już jest późno, także dalej jestem trochę chory, widzowie. I mam kaszel dalej trochę, ale już mi przechodzi, także ja wam też życzę dużo zdrówka. Dużo zdrówka. No i zaczynamy. Okej. Dobra. Teraz sobie staniemy. Możemy zacząć już hamować. Okej, otwieramy oczywiście drzwi. Odjeżdżamy ze stacji. Tyt, tyt, tyt. No i oczywiście zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, aby i oczywiście na moich innych kanałach Kuba oraz Kuba Plus, Kuba Plus, na Kuba Plus wkrótce. Nie powiem kiedy, ale na pewno kiedyś będą odcinki z Robloxa.
Także też wpadajcie. No i ten kanał oczywiście też zasubskrybujcie, aby nie pominąć żadnych nowych filmów. I zachęcam Was również do zostawienia łapki w górę, jeśli film Wam się podobał. No i co, za bardzo nic nie będę mówił widzowie chyba, no bo nie ma co w sumie mówić przy takiej grze. Po prostu jedziemy sobie, no i co. Być może się też pojawi odcinek z BeamNG Drive. Z BeamNG Drive się możliwe, że też pojawi odcinek. Ale tego jeszcze nie wiem, widzowie. Także wyczekujcie na kanale Kuba Games, na którym ten odcinek się właśnie pojawi. Nie po prostu to. No i co? Daleko nam jeszcze zostało? A niedaleko. Dwie stacje jesteśmy. Może byśmy sobie w następnym odcinku jakiś towarowy poprowadzili. Nie wiem, zobaczymy. Zależy od tego, ile kasy zarobię na której trasie. No chyba na pasażerskich pociągach w tej grze zarabia się więcej niż towarowych. No ale czasami dla odmiany trzeba, no ale myślę, że będę brał te pasażerskie, bo mam 137 338 coinsów.
No i chciałbym w końcu kupić jakiś kolejny pociąg. No i właśnie nie wiem, czy to będzie towarowy, czy pasażerski lokomotywa, znaczy się. Także widzowie, o to bardzo was proszę, napiszcie mi w komentarzu, co się bardziej, jaka lokomotywa się bardziej opłaca, taka druga. Towarowa, czy towarowa, ta najsłabsza towarowa, czy najsłabsza, nie, czy napiszcie mi w komentarzach, czy najsłabsza lokomotywa towarowa za 150 tysięcy, czy najsłabsza lokomotywa pasażerska za 140 tysięcy. Bo obydwie te lokomotywy posiadam ich jedną sztukę. Także też fajnie by było, jakby mi się w końcu odblokował ten flatcar. Może sobie kiedyś dokupię tych klejnotów. Chyba nie. No ale to zobaczymy, widzowie. Przyszłość jeszcze jest daleka, widzowie. Nie ma co się zastanawiać teraz. Chyba skrzynka lekka była. Mhm. To jest normalnie ten się ten zrobimy, bo przejazd kolejowy. Zobaczcie, zobaczcie. A teraz ten cały efekt znika. Jakby w połowie widać, że ta śmieci jest no, bardzo źle zrobione. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Daleko jeszcze zostało? No, za chwilę będziemy. Właśnie minęliśmy ostatnią stację. No i zaraz będzie. W sumie to minęliśmy przedostatnią stację. No i zaraz będzie ostatnia stacja. Także może puszcza gaz. Ja sobie nawet już delikatnie hamuję. Albo już teraz? I już jest stacja, o kurde.
Przepraszam widzowie, że to tak piszczy, no ale... O, widzicie teraz to słońce dobrze widać. Przepraszam za to tak piszczy, ale już przestało, bo puściłem hamulec. No dobra, więcej to postaram się nie robić. Wali to po uszach, jak nie wiem. Ten odcinek będzie mega krótki. To chyba będzie najkrótszy odcinek z gier na moim kanale w ogóle. Bo on będzie trwał tylko jakieś 11 minut, sekund. Możemy sobie kolejną trasę? Możemy sobie zrobić kolejną trasę. Ok, select mission. No nie no, na pasażerskich się więcej zarabia. Czy to mi się opłaca takie coś brać? No w sumie trochę to nawet przekracza. Halo? Czy na tym bym zarobił jakoś więcej? Zobaczmy. Nie, na tym mniej. Okej, no to bierzemy te. Okej, bierzemy to. Nie ma to się zastanawiać. No i drive. No jednak muszę przedłużyć ten odcinek do 20 minut około, bo wiem, że dużo osób, bardzo dużo osób lubi takie właśnie 20, 25, półgodzinne Po 30-minutowe odcinki na YouTubie. I ja też lubię takie długie odcinki. No także widzowie, jak nagrywacie na YouTubie, to dam wam radę, żebyście nie nagrywali odcinków jakichś 10-minutowych, tylko co najmniej jakichś 15-minutowych, ok? A najlepiej to tak 20-minutowych. No ale jak tam chcecie. Ale daję wam radę, mówię wam, to jest lepsze. Wiem, że niektórzy nagrywają normalne odcinki, nawet które trwają po jakieś 2 godziny. A to są odcinki, a nie nawet live jakiś na żywo. Tylko to są zwykłe odcinki dwugodzinne. No i dużo ludziom pewnie nie chce się oglądać te 2 godziny, nie? Bo to jest bez sensu trochę. No więc też nie za długie te odcinki róbcie, no chyba że robicie live'a, no to tak. No i mam nadzieję, że to powiedzieć. No i co? Lecimy dalej. Okej, widzowie, widzimy się, jak będzie w końcu zielone światło, bo ja nie chcę dostać mandatu. Także zaraz się widzimy za jakieś kilka minut. No i ja zrobię cięcie. Pa, pa. Okej, widzowie, spodziewałem się, że to potrwa tak szybko. Widzicie, zielone jest. Nie spodziewałem się, naprawdę. Także warto jednak stać w tych czerwonych światłach.
Dużo nam jeszcze zostało się fajnie, ale dużo tego zostało. To nie wiecie co, widzowie? My sobie to zostawimy na kolejny odcinek jednak. To nie ma sensu cisnąć takiego długiego odcinka tak późno. Także ja się z wami żegnam bardzo serdecznie, widzowie. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli film wam się podobał. I zasubskrybujcie oczywiście kanał z dzwoneczkiem, by nie pominąć żadnych nowych filmów. No i żegnam się z wami, widzowie, bardzo serdecznie i pa pa.